Zgodnie z ostatnimi odkryciami, wymarły już gatunek zwierząt znanych jako syberyjskie jednorożce mógł współistnieć z ludźmi. Jak się okazało, archeolodzy odnaleźli bardzo dobrze zachowane szczątki tego zwierzęcia w centralnej Azji, tym samym przesuwając datę jego wymarcia o blisko trzysta dwadzieścia tysięcy lat. Wyniki swoich badań opublikowali oni w czasopiśmie naukowym American Journal of Applied Science. Badacze z Uniwersytetu w Tomsku zasugerowali, że z racji tego, że czaszka liczy około dwadzieścia dziewięć tysięcy lat, a ludzie po wyewoluowaniu dotarli na Syberię w okolicach czterdziestu pięciu tysięcy lat temu, to współistnienie obu tych gatunków jest bardzo prawdopodobne. Czaszka została odnaleziona na obrzeżach małej wioski w regionie Pawlodar w Kazachstanie. Co jednak ważniejsze, stan czaszki był zadziwiająco dobry jak na tak stare znalezisko i nie notowano żadnych znaczących śladów jej uszkodzeń. Nazwa syberyjskiej jednorożca jest bardzo myląca, ponieważ w rzeczywistości gatunek ten był jednym z rodzajów długorogich nosorożców. Elasmotherium sibiricum, bo taka jest ich zwyczajowa nazwa, były roślinożernymi zwierzętami o wadze dochodzącej do czterech ton. Ich habitat mieścił się od rzeki Don aż po wschód dzisiejszego Kazachstanu. Zgodnie z opinią doktora Andrzeja Szpańskiego, odkrycie to zmienia nie tylko dotychczasowy pogląd na datę wyginięcia syberyjskich jednorożców, ale może wpłynąć na ponowną ocenę przybliżonej daty wyginięcia innych ssaków, które miały zniknąć z powierzchni Ziemi w okolicach pięćdziesięciu do stu tysięcy lat temu. Znaczącym faktem może być jednak to, że naukowcy nie zdołali odnaleźć jednego z najważniejszych części jego czaszki, czyli samego rogu. Wstępne badania wskazują jednak na to, że mocna struktura wspierała niegdyś na swój dość pokaźny róg, a szkielet zwierzęcia pozwalał nie tylko na ciężki kłus znany wśród dzisiejszych nosorożców, ale umożliwiał im galop i osiąganie podobnych prędkości jak dzisiejsze konie. Kto wie, może legendy o jednorożcach nie były wcale kłamstwem.